Cześć, tutaj Piotrek i Kasia.
Witamy Was w trasie na jutro,
W tym tygodniu byliśmy w Kutaisi, w jednym z największych miast Gruzji.
do którego bardzo łatwo można dolecieć z Polski.
To tanimi liniami lotniczymi. Przygotowaliśmy dla Was krótki zestaw najciekawszych miejsc do zobaczenia w Kutaisi.
Pierwszym bardzo ciekawym miejscem na naszej liście jest kanion Okatse. Miejscowi mówią, że jest to też największy kanion w Europie, z czym ciężko byłoby się nie zgodzić, gdyby nie to, że leży w Azji. Kanion Okatse od jakiegoś czasu jest nową, popularną atrakcją turystyczną regionu ze względu na szlak, który prowadzi nad kanionem. Jesienią dwa tysiące czternastego roku została otwarta trasa, która dzięki stalowym kotwom, łańcuchom, pomostom i innym podobnym elementom pozwala zobaczyć kanion z niezwykłej perspektywy. Kanion Okatse znajduje się niedaleko miejscowości Gordi, około czterdzieści kilometrów od Kutaisi.
Wielbiciele architektury także znajdą wokół Kutaisi sporo ciekawych miejsc wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Podróżując po Imereti, można zobaczyć wiele monastyrów i kościołów, które na pewno zapadną w pamięci. Nad miastem, na wzgórzu wznosi się katedra Bagrati. Jej początki sięgają jeszcze jedenastego wieku. Budowla swój obecny kształt zawdzięcza odbudowie rozpoczętej w latach pięćdziesiątych, a zakończonej w dwa tysiące dwunastym roku. Ze wzgórza rozpościera się także wspaniały widok na miasto i oczywiście na góry Wysokiego Kaukazu w tle.
Gelati. Na pewno warto tu przyjechać. Można zobaczyć freski z szesnastego wieku, a po całym obiekcie, na który składa się e, Akademia, czyli pierwszy uniwersytet w Gruzji e, oraz e, świątynia i inne budynki, oprowadzi Was e, przewodnik, który na pewno złapie Was na miejscu.
Freski we wnętrzu kościoła powstały głównie w szesnastym wieku. Pokrywają prawie wszystkie ściany i sklepienia naw oraz kaplic. Jest to również miejsce, gdzie zostali pochowani patriarchowie oraz król Dawid czwarty Budowniczy, fundator monastyru. To właśnie Akademia w Gelati była miejscem, gdzie prowadzono dyskusje o filozofii i dokonywano pierwszych obserwacji gwiazd w Gruzji, a współcześni nazywali Akademię Nową Grecją.
W niedużej odległości od Kutaisi znajduje się kilka ciekawych jaskiń. Między innymi jest to jaskinia Sataplia lub odkryta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku jaskinia Prometeusza, do której my się udaliśmy.
Jaskinia znajduje się sześć kilometrów od Kutaisi i można tam dotrzeć marszrutką, autostopem lub taksówką. Jaskinia składa się z szesnastu hal i ma długość około tysiąc sześćset metrów, z czego tysiąc sześćdziesiąt jest udostępnione dla turystów. Pełno w niej stalaktytów i stalagmitów oraz innych form naciekowych. Część jaskini zobaczyć można tylko z łódki, ponieważ w jaskini znajduje się jezioro o długości dwieście osiemdziesiąt metrów. Cena za wejście to siedem lari lub trzy i pół lari dla studentów.
Aby nie przegapić żadnego z naszych filmów, zasubskrybuj nasz kanał.
Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić żadnego z filmów.
Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj nasz kanał.
Pamiętaj, aby dodać nasz kanał do listy subskrybowanych kanałów, aby być zawsze na po...
<laughs> Aby być zawsze na topie i na czasie, zasubskrybuj nasz kanał. Subskrypcja to takie trudne słowo, <laughs> ale go zasubskrybuj!
Właśnie.